Witam Państwa serdecznie, ja się nazywam Jerzy Telesiński, witam w kolejnej rozmowie z cyklu rozmów przy okazji bardzo ciekawego, bardzo ważnego wydarzenia, jakim jest festiwal, który nazywał się kiedyś Festiwal Cyfryzacji, a teraz w związku z tym, że stał się taki międzynarodowy i powstaje wspólnie ze Szwajcarią, Szwecją, Serbią, Ukrainą, Estonią, Niemcami, Austrią i Liechtensteinem, nazywa się już Digital Festival. Działa na rzecz promocji nowych technologii, ale też szans, jakie taka cyfryzacja właśnie daje społeczeństwu, czyli państwu, czyli nam wszystkim, którzy otaczamy się narzędziami, rozwiązaniami w naszym codziennym życiu coraz bardziej zaawansowanymi technologicznie, ale przez to wcale nie trudniejszymi w odbiorze, tylko właśnie praktyczniejszymi, wygodniejszymi, bezpieczniejszymi wielokrotnie. Wiele dziedzin życia ta cyfryzacja, ta digitalizacja dotknęła, dotyka. Jeżeli cofniemy się w czasie na przykład o lat 10 czy 20, to przekonamy się, że bardzo wiele się zmieniło, ale łagodnie, ale z czasem, czyli to nie rewolucja, tylko ewolucja, dzięki której nie dajemy się wykluczyć z tego postępu, z którym mamy do czynienia. Te wiele dziedzin to, szanowni państwo, dobrze wiemy przecież, że rozrywka, bo ona nam się często z internetem, z mobilnością kojarzy, to zdrowie, o którym przekonaliśmy się, że również cyfrowo możemy dbać w dobie pandemii, to również na przykład bankowość mobilna, bankowość internetowa, ale to również, szanowni państwo, zakupy. Któż jeszcze kiedyś pomyślałby, że tak chętnie będziemy kupować w internecie. I w związku z tym witam kolejnego gościa naszego cyklu, pan Marcin Gruszka, Head of Communications. Jaka ładna nazwa, panie Marcinie.
<laughs> Tak, taka polska nazwa a propos pana wstępu. Witam państwa bardzo serdecznie. Marcin Gruszka. Przyjmijmy, że jestem szefem komunikacji Allegro, czyli największego ulubionego, ukochanego miejsca zakupów online w Polsce.
Chyba Polacy się już przyzwyczaili do tego, że Allegro równa się zakupy.
Jak najbardziej tak. Odniosę się na moment do tego pana wstępu. Dzisiaj można powiedzieć na pewno, że Polacy po prostu chętnie, wygodnie kupują online. I takim miejscem jest Allegro, czyli szybko, tanio i wygodnie online. To jest po prostu wygodne kupowanie, bezpieczne.
No, bezpieczne też, o tym będziemy zapewne rozmawiać, ale wspomniałem o fakcie, że jednak pandemia trochę przyspieszyła tym, którzy może byli troszkę oporni przed zakupami w internecie, przekonanie, że jednak można. I faktycznie, wie pan, jak ja sobie przypomnę na przykład kupowanie w internecie lata temu, wiele lat temu, no to człowiek Bał się, że zamiast na przykład telefonu komórkowego, który sobie zamawia, przyjedzie cegła. No te czasy mamy już bardzo daleko za sobą, prawda?
Oj tak, tak, to są czasy archeologiczne wręcz bym powiedział.
No i a teraz te zakupy nie dość, że są wygodne, o czym będziemy wspominać i na przykład całymi rodzinami można już teraz jakoś korzystać z tych zakupów, to stały się bezpieczne. Jak bardzo o to dbacie?
To jest tak jak pan powiedział, to jest jedna z barier, które musieliśmy pokonać, rozwijając sprzedaż online. I dzisiaj mamy na przykład program ochrony kupujących. Więc gdyby na przykład w jakiejś dziwnej sytuacji zdarzyło się tak, że ktoś komuś wyśle cegłę zamiast smartfona kupionego na Allegro, kupujący jest chroniony przez Allegro. Allegro zadba o to, żeby tę sytuację wyjaśnić, zadba o to, zagwarantuje, żeby pieniądze były bezpieczne. To jest sytuacja zdarzająca się absolutnie niezwykle rzadko i dzisiaj tak naprawdę można to mówić tylko w kategoriach jakiejś ciekawostki. Dzisiaj się to bardzo zrobiło już bardzo profesjonalne. Allegro tak naprawdę to nie jest takie miejsce, jak wiele osób postrzega, że to jest takie miejsce, w którym ktoś tam coś ma, jedną rzecz, dwie rzeczy chce sprzedać. Takie sprzedaże ciągle są oczywiście, ale tak naprawdę to jest olbrzymie, wielkie, w zasadzie nielimitowane centrum handlowe, w którym możemy kupić absolutnie wszystko. Teraz właśnie na przykład jako ciekawostkę powiem Państwu, że będziemy sprzedawać na przykład świeże owoce morza na Allegro. Także od takich rzeczy elektronicznych po jedzenie. Pamiętam, jak jakiś wywiadów udzielałem na Wigilię, mówiłem, że w zasadzie Wigilię całą można przygotować, nie wychodząc z domu, kupując wszystko na Allegro. I to wszystko bardzo dbamy o to, żeby ta transakcja była szybka, ale też bezpieczna na każdym etapie tej transakcji, więc dzisiaj w ogóle ten temat, jak pytamy klientów, on się już w ogóle nie pojawia. Jest to jakaś taka historyczna ciekawostka, co udało nam się osiągnąć dzięki bardzo ciężkiej pracy i tej wiedzy, tej świadomości, że to jest coś, co blokuje klientów przed korzystaniem i już poradziliśmy sobie z tym dosyć dawno, ale zgadzam się, jeszcze nawiążę do tego, co pan powiedział wcześniej. Faktycznie pandemia to taki czas, który przyspieszył pewne procesy, bo e-commerce w Polsce się rozwijał, bardzo dobrze się rozwijał z roku na rok. Wydaje mi się, że można tak śmiało powiedzieć, że to jakieś 2-3 lata takiego naciśnięcia na pedał gazu i ci, co spróbowali w tej sytuacji, wszystko wskazuje na to, że zostają, pokochali i korzystają.
Korzystają chętnie, a jak raz się przekonają, to na pewno korzystają dalej, bo to jest też ten pierwszy raz trzeba pokonać pewien ten opór, a potem już leci. Oczywiście ja mówię na przykład na swoim przykładzie, to ten pierwszy raz to pewnie tam dobre 20 lat temu, ale potem jak człowiek docenia tę wygodę, no to potem właściwie najchętniej by faktycznie robił wszystkie zakupy w internecie albo na przykład na Allegro. I tutaj właśnie kłania się jakby idea tego Digital Festiwalu, który jakby odpowiada na potrzeby, które jeszcze się nie zdążyły pojawić. I tutaj ta pandemia nas o tym przekonała i to jest kolejny taki wniosek, że No oczywiście nie mieliśmy na nią wpływu, ale odpukać w sumie chyba byliśmy nawet trochę niechcący dobrze na nią przygotowani, to znaczy zapewne i państwo, mam na myśli waszą infrastrukturę, musieli na to zareagować, że Polacy coraz chętniej, coraz częściej kupowali przez internet, ale z grubsza właściwie wyprzedzaliście chyba trochę te potrzeby, również infrastrukturalne.
Tak, jak najbardziej. No to Allegro to jest platforma, która no już ma ponad 20 lat, więc ten rozwój nasz to jest bardzo długi proces i on obejmuje nie tylko te kwestie technologiczne, ale również kwestie ofertowe, kwestie komunikacyjne, kwestie obsługowe, kwestie logistyczne, więc to jest tak faktycznie duży proces. My mieliśmy kiedyś różne przygody, które nas dużo nauczyły i na przykład dzisiaj, no nie chcę zapeszać, ale na przykład no nie, stabilność serwerów nam się nie zdarzają nawet w pikach świątecznych czy w pikach promocyjnych, żeby coś z tymi serwerami było nie tak. No akurat jesteśmy w okolicach Smart Weeka i to jest taki festiwal promocyjny na Allegro i mogę panu powiedzieć, że na przykład pamiętam w tamtym roku były takie momenty, kiedy sprzedawaliśmy na przykład 10 tysięcy opasek elektronicznych, nie zgadnie pan, w 2 minuty. Czyli 10 tysięcy opasek sprzedało się w 2 minuty.
W 2 minuty.
Jak pan sobie wyobraża, chętnych było sporo więcej. Serwery to spokojnie obsłużyły, także tak z punktu widzenia technologicznego jesteśmy bardzo przygotowani. Bardzo ciekawe jest to, co pan powiedział, ta cała logistyka tego procesu, typu gdzie ta paczka dotrze. Dzisiaj w Allegro mamy ponad 35 tysięcy punktów odbioru. Oczywiście wielkim zainteresowaniem cieszą się automaty paczkowe, właśnie dzięki swojej tej wygodzie, czyli tak naprawdę może pan o dowolnej porze samodzielnie podejść, odebrać, nawet nie musi pan niczego dotykać. Absolutnie to jest super uzupełnienie naszej platformy, czyli ta logistyka, cała ta wygoda całego procesu i to jak ktoś raz spróbuje, no to już jest bardzo pozytywnie zaskoczony i zostaje. Warto na przykład skorzystać z takiej oferty, którą jest Smart na Start, gdzie oferujemy spróbowanie, czym jest oferta Smart, czyli program lojalnościowy, dzięki któremu nasze przesyłki docierają do nas za darmo, kupione na Allegro, te, które oczywiście są oznaczone tym znakiem i w momencie, kiedy może pan po prostu dzisiaj wypróbować tego Smarta, co to jest ten Smart i właśnie dostanie pan tą przesyłkę bardzo szybko do tego między innymi automatu paczkowego. I to jest ten moment, wie pan, punkt styku firmy z klientem, ten digital spotyka się z już tym takim offline'em i to gra idealnie.
Taki pakiet można, zdaje się, teraz rozszerzyć na całą rodzinę. Dobrze słyszałem w spotach, tak?
Jak najbardziej tak teraz promujemy, że na przykład jeżeli jedna osoba w rodzinie ma smarta, jest użytkownikiem tego programu, a ma na przykład, nie wiem, dzieci, to można skorzystać z tego jednego konta, jest to bardzo wygodne. No i dzięki temu coraz więcej osób przekonuje się, jak to działa. Już to wszystko teraz tak naprawdę jest bardzo fajnie też na platformie działa. Na przykład potrafię sobie wyobrazić, że nie wiem, moja małżonka kupuje dla mnie prezent, i ja pomagam go <laughs> dostarczyć dzięki mojemu smartowi, ale niekoniecznie muszę wiedzieć, co ona wybrała dla mnie, więc to też jest tak bardzo przemyślane, jest bardzo ciekawe.
Okej. Co jest ciekawe i przemyślane faktycznie, drogie małżonki, drodzy małżonkowie, jeśli zakupy, no to wiemy tutaj już pan Marcin Gruszka, czyli szef komunikacji Allegro, podpowiada, w razie czego niespodzianka nie przestanie być niespodzianką, również dla dzieci. Te zakupy robią się coraz bezpieczniejsze, również jeśli chodzi o płatności, stają się również coraz wygodniejsze. To już nie jest tak, że trzeba wejść do swojego banku i zrobić przelew na numer konta, jak drzewiej bywało. To oczywiście jest taka informacja dosyć banalna, ale pewnie nie wszyscy, którzy słuchają naszej rozmowy, o tym wiedzą, że to też już staje się coraz wygodniejsze.
Tak, oczywiście ciągle można wejść na konto swojego banku i ciągle można zapłacić jak najbardziej. Ta formuła też jest ciągle przez część klientów wybierana, ale jest dużo różnych narzędzi, które wspierają. Jest bardzo popularny na Allegro, bardzo popularny na przykład Blik, ale teraz bardzo dużym zainteresowaniem się cieszy nasza własna usługa, czyli Allegro Pay. W momencie, kiedy pan dokonuje transakcji, proponujemy różne metody płatności. Jedną z nich jest właśnie zawarcie takiej pożyczki krótkookresowej. Tutaj dzięki tej operacji pan dostaje pewne środki, maksymalnie można do 4000 dostać tych środków i na przykład to pozwala panu, jeżeli jest pan klientem Smart, kupić coś na raty, co miesiąc spłacamy 1/3 wartości zakupu. Bardzo wygodne, zaszyte tak naprawdę w transakcję, czyli pan nigdzie nie wychodzi, nie wychodzi pan poza ekosystem naszej platformy, jest pan cały czas w tym samym miejscu i no, kupuje pan to, jest to bardzo wygodne, też bardzo dobrze oceniane, prosta, szybka metoda. Właśnie to jest to, co wszystko, to, co daje digitalizacja dzisiaj, czyli jesteśmy w stanie zrobić bardzo dużo ważnych rzeczy dosłownie w kilka minut, w momencie tak naprawdę. I na przykład dzięki temu możemy pójść w weekend na bardzo długi spacer z rodziną, iść do kina, poczytać książkę, zamiast spędzić kilka godzin w centrum handlowym, licząc dojazd, szukanie miejsca na parkingu i tak dalej. Teraz klik, klik, klik i następnego dnia, coraz częściej następnego dnia, albo nawet tego samego dnia przesyłka czeka na nas.
To jeszcze w kontekście pandemicznym też jest ważna informacja dla tych, którzy jednak chcą ograniczyć kontakt z przypadkowymi osobami, to jednak daje pewne poczucie bezpieczeństwa, a skoro wspominał pan o tym, że nie musimy siedzieć przed komputerem, możemy się wybrać na przykład na spacer, to jeszcze
To Allegro możemy mieć w kieszeni, jeśli mamy smartfona, nawet nie jakiegoś specjalnie skomplikowanego, tak? Normalnie przez waszą aplikację wszystko można zrobić.
Tak. W dzisiejszych czasach aplikacja pełni bardzo istotną rolę, zarówno na Allegro tym dużym, teraz niedawno odpaliliśmy bardzo fajną aplikację do Allegro lokalnie, czyli do tej takiej sprzedaży okazjonalnej, gdyby miał Pan na przykład jakąś fajną książkę, którą Pan już przeczytał i chciałby ją sprezentować komuś, albo dostał Pan drugi taki sam sweter pod choinkę i też chciałby Pan go sprzedać, może Pan to w bardzo wygodny sposób zrobić przez aplikację Allegro lokalnie, czy też kupić cokolwiek na aplikacji Allegro. Te aplikacje są bardzo intuicyjne, bardzo proste. Ja ostatnio wystawiałem, a propos naszej rozmowy, mikrofon używany. Ten proces zajął mi dosłownie kilka minut, kilka zdjęć, krótki opis, za kilka godzin go sprzedałem. To jest niezwykle wygodne, zarówno dla osób, które kupują, jak i dla osób, które sprzedają. To wszystko jest bardzo, bardzo proste i tutaj oczywiście wymaga takiej podstawowej wiedzy obsługi aplikacji, ale no nie przesadzajmy, nie jest to jakaś wiedza tajemna. Po pierwszym razie można powiedzieć, że stajemy się mistrzem <laughs> obsługi takiej aplikacji i to działa.
Nie, no jasne, jasne. No jak ktoś ma smartfona, to już raczej chyba takie rzeczy go za bardzo nie zaskakują, chyba że może troszkę, i to też wynika z badania, które powstało przy okazji właśnie Digital Festiwalu, trochę jeszcze tych seniorów musimy przekonać, że tak jest łatwiej, że tak jest bezpieczniej, że tak jest wygodniej. Pewnie klientami waszej platformy są ludzie trochę młodsi najczęściej.
Czy Allegro jest tak naprawdę ofertą, platformą dla wszystkich, więc nasi najmłodsi użytkownicy czasem mają nawet po kilka lat, najstarsi są już takimi bardzo zaawansowanymi seniorami, ale faktycznie to, co jest, wydaje mi się, bardzo ciekawe na Allegro, na takich miejscach jak Allegro, takim marketplace tak zwanym, to jest to, że naprawdę może pan kupić tam wszystko, więc to jest naprawdę dla każdego, bez względu na to, czy się ktoś interesuje muzyką poważną, czy ktoś remontuje mieszkanie, czy ktoś chce kupić opony na zimę, czy ktoś chce kupić prezent wnuczkowi, grę na komputer. Czego pan nie wymyśli, dosłownie, czego pan nie wymyśli, kupi pan to na Allegro. I ten wybór jest taką odpowiedzią na to, dlaczego to jest dla wszystkich, więc te osoby, jak już ktoś im pomoże na początku, bardzo dobrze sobie radzą. No i takie rozwiązania jak Allegro Family tylko jeszcze w tym wszystkim pomagają. Bo
Panie Marcinie, ja też chciałem powiedzieć, że na przykład to jest takie miejsce, o którym czasem ja z moją mamą, która zdecydowanie jest już w tej grupie, o której pan wspomniał, rozmawiamy, że ja często mówię, mamo, jeżeli tego nie ma na Allegro, to znaczy, że nie ma nigdzie. A to często dotyczy rzadkich książek, do których moja mama ma ochotę wrócić, a na przykład nie są już dodrukowywane. Ostatnie wydruki na przykład 30 lat temu i faktycznie muszę panu powiedzieć, że jeśli udawało nam się znaleźć, a nawet niekoniecznie w antykwariacie, to na Allegro nam się udawało znaleźć rzadkie książki. Także to jest też chyba taka informacja, jeśli słuchają nas trochę starsze słuchaczki i słuchacze, warto wziąć to pod uwagę. Jeżeli czegoś nie można znaleźć, to może właśnie na Allegro tak.
Tak, jest duża szansa, bo takim naszym celem, takim naszym marzeniem tak naprawdę jest to, żeby mieć na Allegro wszystko, więc tak, jesteśmy otwarci na każdą ofertę. Jeśli chodzi o takie wyszukiwanie produktowe, czyli konkretnej, konkretnej rzeczy, którą chcemy kupić, którą się interesujemy, to najchętniej wybieranym miejscem jest właśnie Allegro. Nie bardzo popularna w Polsce wyszukiwarka, zresztą na całym świecie, tylko właśnie Allegro. Wydaje mi się, że to jest bardzo zaskakujące, że jeżeli już czegoś chcemy kupić, to szukamy tego na Allegro. Zaczynamy w ogóle szukanie od Allegro. To nie chodzi o to, że trafimy na Allegro w poszukiwaniu tych rzeczy, bo nas wyszukiwarka przerzuci na Allegro, tylko po prostu otwieramy Allegro i tam wpisujemy dany produkt.
To ciekawe. Konkurencja, a nie, to za chwilę o konkurencji sobie porozmawiamy, dlaczego akurat polscy użytkownicy internetu zwracają uwagę na Allegro, a nie na konkurencję, ale jeszcze a propos tego, co pan wspomniał przed chwilą, na Allegro można kupić wszystko i tutaj by chyba należałoby dodać ale, i to też jest kwestia bezpieczeństwa, bo pewnych rzeczy na szczęście na Allegro nie ma, chociaż pewnie niektórzy chcieliby tam te niektóre rzeczy niedozwolone, jakieś takie dwuznaczne pewnie sprzedać.
Oczywiście tak, no oczywiście mamy regulamin, który to dosyć precyzyjnie określa. Nie chciałbym teraz tutaj wchodzić w takie detale, ale są, tak jak pan mówi, są takie pewne rzeczy, których nie sprzedajemy i to są oczywiście te rzeczy, które stoją w otwartym konflikcie z obowiązującym w Polsce systemem prawnym. Więc tak, jeżeli ktoś próbuje coś takiego sprzedawać, no to mu się to nie uda, bo Allegro dba o to bardzo dokładnie, bardzo precyzyjnie, więc nie, ale to jest absolutny, nie wiem jak to powiedzieć, nawet nie margines, nie promil, to są w ogóle jakieś takie pojedyncze sytuacje, ale faktycznie no, przy tym wszystko należy postawić gwiazdkę i powiedzieć, że to jest wszystko, co jest legalne, co jest zgodne z prawem.
Wspomniał pan o tych najmłodszych użytkownikach, tak pomyślałem, że uspokoimy tych, którzy mogą mieć wątpliwości. To nie jest pchli targ, to nie jest taki bazar, gdzie można naprawdę kupić wszystko i to nam się może kojarzyć tym starszym troszkę podejrzanie, tylko jest to faktycznie taka pewnie, nazwijmy to, wygodniejsza wersja bezpiecznego miejsca, takiego, jak pan powiedział, na przykład takiej galerii handlowej może. A tak
Tak, bo proszę pamiętać, że jest bardzo dużo sklepów, to są po prostu duże firmy, to są sklepy, to mówimy o sytuacjach, jak pan mówił tutaj o szukaniu jakiejś, poszukiwaniu jakiejś starszej książki, takie sytuacje też są oczywiście, ale to przede wszystkim są bardzo duże firmy, bardzo dużo sklepów, które znamy z ulic naszych miast, duże sieci też są na Allegro, bo traktują to jako dodatkowy kanał sprzedaży, typu na przykład wszystkie sklepy z elektroniką polskie, one są wszystkie na Allegro też, mimo tego, że mają swoje dobrze prosperujące również sklepy online. To traktują jako dodatkowy kanał dotarcia do klientów, bo tych klientów na Allegro jest mnóstwo. Proszę pamiętać, że ponad 13 milionów aktywnie kupujących na Allegro. Bardzo dużo klientów i też warto wspomnieć, że ten koszyk zakupowy, on rośnie, to już jest prawie kilka tysięcy złotych na głowę, więc to są naprawdę wartościowi kupujący.
Czego wartościowi klienci, których jest prawie 13 milionów aktywnych, jeszcze nie chcą za bardzo kupować w internecie? Taka ciekawostka. Czy jest coś takiego? No bo elektronika łatwo. Z rzeczami, z ubiorem, z butami kiedyś było tak, że nie chciał nikt ryzykować, bo trzeba było przymierzyć, a potem się okazało, że numer za duży, za mały. Tu też można już odsyłać i tak dalej, to też się przyzwyczailiśmy. Wspominał pan o jedzeniu. Czego jeszcze nie kupujemy w internecie, a może byłoby warto? Czy macie jakieś swoje spostrzeżenia?
Nie wiem, jak panu odpowiedzieć na to pytanie szczerze, bo moim zdaniem kupujemy wszystko.
<laughs> Bo już nie ma takich rzeczy pewnie, co?
Nie ma takiej przestrzeni, no nie można na pewno kupić miłości na Allegro niestety. Tak poza tym to wszystkie materialne rzeczy jak najbardziej tak, więc no proszę sprawdzić naszą platformę. Wydaje mi się, że wszyscy będą bardzo zaskoczeni. Wie pan, każdy ma swoje subiektywne, indywidualne podejście, tak? Dla każdego z nas każdy szuka czegoś innego, więc no taki jest model, taki jest właśnie, to jest tak przewaga takiego miejsca jak Allegro, czyli takiego olbrzymiego miejsca, w którym jest wszystko w bardzo dobrej cenie. No i to też jest bardzo ważne, dostajemy to bardzo szybko i w bezpieczny sposób. To jest ten efekt, tak nie po polsku powiem, efekt wow, który klienci kochają absolutnie na Allegro.
Marcin Gruszka, Allegro.pl, szef komunikacji. Jeszcze zapytam pana na koniec, jak sobie dajecie radę z konkurencją, która nie śpi, która się rozwija, no bo tak jak ustaliliśmy na początku naszej rozmowy, w ogóle zakupy, w ogóle życie, jeśli tylko wygodniejsze, to przenosi się do tej sfery cyfrowej. No więc konkurencja spora. Jaką macie przewagę nad zagraniczną konkurencją?
Panie redaktorze, no jesteśmy platformą polską, Polacy nas doskonale znają, byli z nami tak naprawdę, bo to dzięki temu, że są z nami, byli przy tym rozwoju 20-letnim, więc nasza sytuacja jest w naszym kraju silna, aczkolwiek my bardzo szanujemy naszą konkurencję. Nie komentujemy tego, bo tak naprawdę my koncentrujemy się na tym, żeby ta nasza oferta była jak najlepsza i wtedy sobie poradzimy z każdą konkurencją, czy z konkurencją krajową, czy z konkurencją zagraniczną. To jest właśnie to, że nas bardziej, wie pan, inspiruje klient i jego potrzeby niż przyglądanie się, co też tam konkurencja wymyśliła. Więc jeżeli my dążymy do takiej doskonałości tej relacji i tego, żeby każdy był absolutnie zadowolony i spadała liczba jakichś tam problemów albo braków czegokolwiek, jakichś produktów, to powoduje, że ta perfekcja w tym powoduje, że no klient jest bardzo zaopiekowany. Jeżeli klient jest zaopiekowany, zadowolony, no to On zostaje, to jest jego miejsce zakupowe, on wie, on zna to środowisko, wie, co kliknąć szybko i to działa, zawsze to działa, szybko dostaje, nawet bym powiedział wręcz coraz szybciej, bo my też dbamy o to, żeby coraz szybciej dostawy dojeżdżały do klientów. To wszystko powoduje, że tym się wygrywa dzisiaj, wie pan, a nie tym, że ktoś ma lepszą reklamę, czy ktoś tam coś tam ma lepszego, to są takie dodatkowe rzeczy. Nasze skupienie, gro naszej pracy jest skoncentrowane na tym, żeby słuchać naszego klienta, ale również tego, który u nas sprzedaje, bo proszę pamiętać, że nasz model opiera się w dużej części na tym, że to jest miejsce, na którym inne firmy sprzedają. Nie wszyscy takie mają modele biznesowe. My mamy w tym zakresie jesteśmy naprawdę bardzo oryginalni, więc to jest, dbamy zarówno o kupujących, jak i o sprzedających. Jeżeli te dwie grupy są zadowolone, to jedni robią dobry biznes, a drudzy są zadowoleni, bo kupili bardzo dobry produkt w bardzo dobrej cenie. I po raz chyba 40 powiem wygodnie i szybko, ale to jest naprawdę ważne. W zakupach online już sobie nikt nie może pozwolić na to, że to ktoś kupił i czeka tygodniami, nie wie, nie ma świadomości, co się dzieje z jego paczką. To jest w ogóle też taka archeologia, jak to, co pan mówił wcześniej o tej cegle. To już się nie zdarza po prostu dzisiaj. Musi to zrobić szybko, sprawnie, wygodnie i co bardzo ważne, jak kończymy, to podkreślę to ekologicznie, czyli tak naprawdę dzisiaj zwracamy bardzo uwagę na to, jak coś jest zapakowane, jak coś jest dostarczane. To jest też nasza taka, bym powiedział, nawet wręcz taka obsesja i dużo w tym obszarze się będzie ciekawego na Allegro działo.
Zapraszamy do obserwowania. Naszym gościem był Marcin Gruszka, szef komunikacji Allegro.pl. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję i zapraszam na Allegro.
I zapraszamy na Allegro. A ja zapraszam do słuchania rozmów z cyklu Digital Festival, dlatego że właśnie zależy nam na tym, żeby Państwo czuli, że ten świat nam nie ucieka, że jego wygoda, bezpieczeństwo, praktyczność była do Waszej dyspozycji. Niniejszym zapraszam na kolejne rozmowy i serdecznie dziękuję. Jerzy Telesiński.